Dzień dobry kochani, witajcie! Dzisiaj trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego piątego mija rok czasu, odkąd się ćwiczę. Ćwiczę się tutaj na moim kanale Czas Domu Magdaleny. Zaczęłam w Niemczech, kończę w Polsce, w tym moim domu <laughs> kończę, by zacząć nowy etap, kochani. Już, kochani, zaczynamy, a zaczynamy ćwiczeniem, <laughs> który pokazał mi mój brat i mówi, tak, mówi, zobacz, a ja ćwiczę to i to, a ja mówię, patrz, nigdy nie rozmawialiśmy, że no ćwiczę, no może wam kiedyś mu wspominałam, a może i nie. A on też ćwiczy i kochani, i teraz uwaga, a był, y, ktoś mu podpowiedział jakiś taki tam chiropraktikerin, posłuchajcie, czyli tak, wstajemy na palce, w tym ćwiczeniu staniemy na palce i wyrzut rąk do tyłu, uwaga, do góry, raz, dwa. Tylko to ćwiczenie trzeba zrobić tak, żeby, posłuchajcie, żeby to było takie lekkie, nie takie, że na siłę, że wyrzucamy przez siłę, nie. Uwaga, stajemy na palcach, robiąc to ćwiczenie stajemy na palcach, ręce do tyłu. Raz, dwa, trzy. No i mówi, że trzeba zrobić osiemdziesiąt razy. Kochani, no te osiemdziesiąt razy to uważam, że bardzo dobrze, ale może zacznijmy od czterech. Także czekajcie, czekajcie, ja może to krzesełko odstawię. I kochani, jak, mi to, jak ktoś nie wierzy, że można mieć ściany zielone, ja mam! <laughs> Osobiście w zeszłym roku malowałam, bo powiedziałam, że tak, to może ja umaluję na zielono. Także oczywiście pomagał mi jak najbardziej, ale powiem wam, że miałam przyjemność malowania ścian wałkiem, nie? I teraz tak, wisiały te obrazy. Teraz przyjechał anioł, przyjechał, tak, przyjechał, słoneczniki już wcześniej i tutaj ta mgła, to jest ta nostalgia. Nie nostalgia jeszcze, tylko zaraz wam powiem. Po melancholii, bo ten obraz ma tytuł. To już było po melancholii. No i tak, <laughs> posłuchajcie, w tej tonacji, nie? Tak mi tutaj przyszło, tutaj wisi róża, jak najbardziej, no ale kochani, jedziemy. Czyli, kochani, jeszcze raz zaczynamy. Raz, dwa. Można też zrobić do tyłu, czyli też będziemy stawać na palcach. Raz, dwa. I to jest to słynne <laughs> wymachiwanie rękami. Tak, kochani, w gimnastyce machamy rękami. Dobrze, czyli zrobimy dziesięć tak i dziesięć tak. Czyli najpierw ręce do góry, w międzyczasie oczywiście w tym ćwiczeniu stajemy na palcach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. O, chyba. Może zapytam się go, czy nie chciałby wystąpić <laughs> w tych moich ćwiczeniach. No, zobaczymy. Okej, kochani, to teraz tak, dziesięć mamy. Teraz w międzyczasie luzujemy nogi. Luzujemy. Ja wam powiem, że wczoraj jak przyjechałam, no siedemset kilometrów robi swoje. No stawałam oczywiście, miałam, robiłam pauzy, tylko że jak już tak dojechałam i wyszłam, wow, sobie pomyślałam, o i teraz się trzeba przeciągnąć. Także się przeciągałam, wyciągałam. No to jest dobre, dobrze, ale e, zrzucamy, zrzucamy to wszystko z tych, tych nóg, co nie nasze. Dobrze, i teraz ćwiczenie dziesięć razy. Ręce do tyłu. Raz, stając na palcach. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. <laughs> Także kochani, on mi pokazywał swoje, a ja pokazywałam mu swoje. I teraz kochani, zobaczcie, też jest ćwiczenie, to jest, hmm, to jest ćwiczenie, które pokazywał mój masażysta, ten, który mnie uczył masażu powięziowego. I posłuchajcie, i to też mi raz powiedział, on to nazwał jako małpa i to jest dobre. Ru-, puszczamy, pochylamy się, nogi lekko ugięte i luzujemy. Luzujemy nasze ciało. Także trochę w prawo. O, aż tutaj czuję. Trochę w lewo, trochę w prawo. Luzujemy. Także kolana ugięte i robimy małpę. Głowa też luźniutko. W prawo, skręcamy się w lewo. Dobrze, no i żeby do tych osiemdziesięciu jakoś zacząć chociaż od dwudziestu, to teraz robimy, posłuchajcie, następną dyszkę. Będziemy stawać na palcach, ręce do tyłu, nad głową. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, ojej, dziewięć, dziesięć. Także kochani, też trzeba uważać tutaj z równowagą. No ale to jak ćwiczenia, najpierw próbujemy jedno. Bogusiu, dzień dobry. <laughs> Witaj pod polskim niebem. <laughs> Wszystkich witam tych, co są pod polskim niebem, kochani. Jestem razem z wami dzisiaj. Dobrze, rozluźniamy. By zrobić następną dziesiątkę, ręce do tyłu, ale z tyłu tu na dole. Ok. Wyrównujemy oddech. A mi się tu firanka rusza, bo mam okno uchylone. Ok. I teraz dziesiątek, dziesiątek z rękami do tyłu na dole. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Ok. I teraz przechodzimy do ćwiczenia z krzesłem. Krzesełko sobie stawiamy przed sobą i, kochani, wymachy nogami. W prawo, w lewo. O, ho, ho, ho. Tutaj mi firanka. No, trzeba uważać na sprzęty. W prawo, w lewo. <laughs> W prawo, w lewo. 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 Druga noga. Dwa. Raz, lewa. Raz, dwa. Także, kochani, widzicie? Sylwusiu, dzień dobry. Anusia, witaj. Filipie, dzień dobry. Marcinie, dzień dobry. Zobaczcie, także nieważne gdzie, to ja mam taką zasadę w życiu już od wielu lat, nieważne gdzie, ważne z kim. Kochani, bodaj kawałek kąta w domu. Bo pomyślałam o zewnątrz, ale posłuchajcie, u nas padało. Poczekamy, jak się troszeczkę wysuszy i wyjdziemy też na zewnątrz. Ale ćwiczenia w domu to w domu. Okej. Dobra, krzesełko odstawiamy. I kochani, nasze ćwiczenie standardowe, rozluźniamy kręgi piersiowe i wymachy rąk naprzemienne. Na jedna ręka do tyłu, druga y, do góry, w sensie obydwie do tyłu, ale jedna do góry, druga do, do dołu. Raz, dwa. I luźno kolanka. Trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Ok. Teraz, kochani, skręty. O. Raz, dwa, trzy, cztery. No muszę zmienić firankę na białą, bo mam trochę ciemno. Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I jeszcze jedna. Uff, dziesiąteczka. Teraz takimi, posłuchajcie, luźnymi rękami i też robimy, o, e, robimy skręt. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ok. Luźniutko. I kochani, możemy sobie usiąść. Haha, dzisiaj mamy luksusik, krzesełko, wszystko. Ok, opukiwanko. Ok, tutaj nasze narządy wewnętrzne.
Okej, tutaj. W zgięciach. Kochani, gdy mnie nie ma, nie stresujcie się, kochani, jestem, jestem, zaczęłam urlop, ale gdy mnie nie ma, bierzcie właśnie na filmiki takie, któryście nie oglądali. Bo przecież jest cały rok ćwiczeń. O, zegar jeszcze po moich rodzicach. <laughs> Bardzo go lubię. Tylko mi bije, nie wiem, chyba muszę do zegarmistrza z nim pójść. Tylko mi bije tak co pół godziny. Nie wybija mi godzin. Okej, węzły wartownicze, ale tutaj to trzeba stanąć. dwadzieścia razy. Dzień dobry, Tereniu. Wczoraj ci machałam. <laughs> Jechałam samochodem koło Wrocławia i machałam. Mówię, macham do Tereni. Okej, dobrze, kochani. No to teraz cóż, przysiady, nie? Muszę jakoś tak postawić, bo mi tu troszeczkę przeszkadza. Jeden przysiad. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć. Dziesięć. Dobra, luzik. Kochani, wiecie, to jest tak. Trzeba zamknąć rok czasu. No to jeszcze w ramach zamknięcia i chociaż piętnaście minut się poćwiczyć. I dać ciału trochę wytchnienia. Ale powiem wam, że ja rozumiem, są ćwiczenia, jak człowiek jest wyluzowany. I w sumie tak trochę dla zabicia czasu, dla poprawienia swojej kondycji. Ale kochani, to też jest sztuka, jak człowiek przychodzi zmęczony z pracy i rozluźnić te mięśnie, odpocząć i rozluźnić. I to ja z tego się cieszę, bo to uff, uff, chyba te ćwiczenia mi najbardziej właśnie pomogły. Raz, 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 raz. Ok, teraz kochani wdech, wydech. Nie wiem, czy słychać? Dzwonki dzwonią. Mamy tam takie dzwonki wietrzne.
Nie wiem, czy widać żyrandol. Ja wam go pokażę. Zobaczcie, kochani, to jest żyrandol, który przyjechał do nas z Holandii. <laughs> I tak człowiek zwiedza ten świat, to mu się podoba to, tam mu się podoba tamto. I tak ściąga do tego domu, nie? Kochani, jeszcze raz bardzo wszystkim dziękuję serdecznie z całego serca za to, że jesteście, za to, że wspieracie moją gimnastykę, bo ja też, mnie jest przyjemnie, jak wy ćwiczycie ze mną. I jeszcze raz dziękuję za tą waszą obecność, za to, że jesteście i mnie, posłuchajcie, no tym swoim wspieracie mnie, prawda? Za to, to jak mnie odwiedzacie, jak ćwiczycie ze mną, wspieracie mnie, budujemy taką wspólną energię i to jest piękne. Kochani, pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia wkrótce. Bożenko, pa! Do jutra! <laughs> Nie wiem, kiedy będzie to jutro, ale kochani, do jutra, pa! Każdego dnia przychodzi dzień i jest jutro. I jest jutro. I znowu jest jutro. Pa! Pa, pa, ra, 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 ra. No mam nadzieję, że następnym razem już będzie pięknie. Na zewnątrz, kochani, przywitały mnie krokusy w moim ogródku. No jakież te krokusy są piękne. I kochani, to co jest w Niemczech. U nas krokusy nie rosną w ogródku, tylko rosną przed ogródkiem na trawniku. O, i to jest taka ciekawostka. I nagle idziesz i zwiedzasz na przykład tam gdzieś w Niemczech. Ja nagle patrzę, jak to, no normalnie latem, jesienią, no to jest tam drzewa owocowe, tak przy domu taki, mm, taka, no nie łączka, tylko taki, no sad, prawda? I nagle wiosną pod tymi drzewami całe stada, bo ja to się śmieję, że to są stada krokusów. Pa!